Kulinarna pasja z zamiłowaniem do muzyki. Apasjonata. Nasza restauracja to coś więcej niż wykwintne dania. Nie jest tej wiosny dana czwartoligowcom regularna gra o punkty. Zgodnie z kalendarzem rozgrywek piłkarze Ruchu Radzionków powinni mieć już w tym roku za sobą 10 ligowych spotkań. Zagrali tymczasem o 3 mecze mniej. Najpierw pauzowali zamiast mierzyć się z wycofanym z rozgrywek Nadwiślanem Góra, a ostatnio z powodu warunków pogodowych nie zagrali z Gwarkiem Tarnowskie Góry i rezerwami GKS-u Katowice. W pierwszą sobotę pracowicie zapowiadającego się maja piłkarze trenera Kamila Rakoczego podejmowali drużynę Przemszy Siewierz. Po dwóch wygranych z rzędu przy Narutowicza mieli zamiar kontynuować serię zwycięstw i odegrać się na rywalu za jesienną porażkę 1-2. Cidry naprawdę mocno zaczęły ten mecz, jakby głodne gry o stawkę. To 30 sekunda spotkania. Faulowany w okolicach pola karnego rywala był Marcin Trzcionka. To on dośrodkował w pole karne, potem piłkę wypiąstkował przed szesnastkę Łukasz Bocz. No i całość zakończył niecelnym, ale niezłym strzałem Konrad Bąk. To już 7. minuta spotkania. Tomasz Leszczyński podał do Marcina Trzcionki. Trzcionka widział, że na pozycję wychodzi Mateusz Hermasz. Hermasz miał przed sobą tylko bramkarza rywala i trafił w spojenie słupka z poprzeczką bramki Przemszy. W 12 minucie swoją obecność na boisku zaznaczyli przyjezdni. Marcin Ból dostał piłkę w polu karnym Ruchu, zwiódł Konrada Bąka, ale kopnął dokładnie tam, gdzie ustawiony był Bartosz Kucharski. Stroną zdecydowanie dominującą byli jednak na boisku Radzionkowianie. Tutaj Tomasz Leszczyński dośrodkował w pole karne, gdzie był Mateusz Hermasz, ale znowu zabrakło mu centymetrów, by cieszyć się z gola. Jeszcze raz Radzionkowianie, jeszcze raz dorzuca Tomasz Leszczyński. Skakał tam do piłki Tomasz Harmata, ale skończyło się tylko rogiem dla Ruchu. W 19 minucie w bramkę Przemszy raz jeszcze tego dnia próbował wstrzelić się Konrad Bąk, ale znowu, tak jak na początku meczu, siły było sporo, ale zabrakło precyzji. Niemal nie schodzili z okolic pola karnego Przemszy piłkarze Ruchu. To 22 minuta, po małym zamieszaniu futbolówka ląduje przed szesnastką rywala. Stamtąd uderzał Jakub Kuliński, a wynik brzmi ciągle 0-0. Jeszcze jeden tego dnia korner dla Ruchu, znowu dośrodkowywał Marcin Trzcionka, ale i Michałowi Staszowskiemu nie udało umieścić się piłki w siatce. Ruch z ogromną swobodą konstruował kolejne groźne akcje pod bramką Przemszy. To 25 minuta. Robert Wojsyk był w polu karnym, piłka trafiła do Mateusza Hermasza, ale raz jeszcze nie udało się zaskoczyć Łukasza Bocza. Marcin Trzcionka, to od niego zaczynała się tego dnia większość ataków Radzionkowian. On wrzucił w pole karne, tam wysoko wyskoczył Tomasz Harmata, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką. Jeszcze raz piłkę ma kapitan Cidrów, podał do środka boiska do Tomasza Leszczyńskiego, ten odwrócił się, poczekał, Poszukał podaniem Roberta Wojsyka. Wojsyk zwiódł obrońców przeciwnika, ale potem został zablokowany przez Sylwestra Krygera. 37 minuta meczu. Robert Wojsyk znalazł się w środku boiska, podał do Marcina Trzcionki. Ten pierwszym kontaktem poszukał Kamila Banasia. Banaś dograł do Mateusza Hermasza. No i nareszcie piłka wpadła do bramki Przemszy Siewierz. Ruch Radzionków zasłużenie, bardzo zasłużenie prowadził z przeciwnikiem 1-0. Gol Hermasza był 12. strzałem w tym meczu w wykonaniu Ruchu Radzionków. Tak długo czekali właśnie piłkarze Ruchu na to, by w końcu wyjść na prowadzenie i chcieli to prowadzenie podwyższyć. Marcin Dziewulski znalazł się z piłką na połowie rywala, podał do Roberta Wojsyka. Wojsyk przełożył na lewą nogę, wypluł piłkę przed siebie Łukasz Bocz, ale nie było tam nikogo, by dobić uderzenie Wojsyka. Ruch atakował dosłownie do ostatniego gwizdka w tej części spotkania. Tomasz Leszczyński znalazł się w polu karnym, szukał podaniem Roberta Wojsyka, ale że nie znalazł, sędzia Piotr Kopeć zakończył pierwszą odsłonę meczu. Odsłonę, po której Ruch wygrywał z Przemszą tylko 1-0. W przerwie trener Damian Łukasik dokonał w swoim zespole aż trzech zmian i ta decyzja podziałała na jego zawodników. Goście z dużą determinacją wzięli się do walki o odrabianie strat. Już w 50. minucie Kamil Fredyk miał okazję do tego, by do remisu doprowadzić. Kilkadziesiąt sekund później po ładnej akcji ze znanym przy Narutowicza Szymonem Tutajem Marcin Ból został zablokowany w polu karnym Cidrów. W 55. minucie ofiarną interwencją we własnej szesnastce Konrad Bąk zablokował z kolei mocne uderzenie Macieja Niesyto. Widać było, że to wszystko idzie w złą stronę dla piłkarzy Ruchu, no i w 57. minucie Łukasz Sawicki dośrodkował z rzutu rożnego, a nieupilnowany w polu karnym Daniel Tukaj pokonał Bartosza Kucharskiego, doprowadzając do wyrównania. Przemsza w tej drugiej połowie wyglądała już zdecydowanie lepiej niż przed przerwą, ale Ruch musiał poszukać gola numer 2, jeśli chciał ten mecz wygrać. To okazja Jakuba Kulińskiego, który pomylił się naprawdę nieznacznie. Goście, choć wyraźnie zadowoleni z tego remisu, też mieli swoje okazje do tego, by ukąsić po raz drugi, choćby taką jak ta Szymona Tutaja, po której jednak Bartosz Kucharski bez najmniejszego problemu złapał piłkę. Zdecydowanie groźniej zrobiło się kilka minut później. Środkiem boiska przedarł się Kamil Fredyk, zagrał na prawo do Marcina Bula. Ból zwlekał ze strzałem i uratował sytuację wracający Konrad Bąk. Teraz to trener Kamil Rakoczy musiał pogłówkować, co zrobić, by jego zespół zaczął grać tak jak przed przerwą. Wpuścił na boisko Mateusza Nowarę, wpuścił Daniela Skalskiego, ale kluczowa była zmiana z 74. minuty. Wtedy na placu gry pojawił się Piotr Rocki. Zanim popularny Roki wziął sprawy w swoje ręce, pomylił się w okolicach swojej szesnastki Michał Staszowski. Mógł to wykorzystać Daniel Tukaj, ale nie trafił w światło bramki Cidrów. W 82. minucie Ruch miał rzut wolny z okolic narożnika boiska. Piłkę dośrodkowywał Piotr Rocki. Za pierwszym razem źle wybili to zawodnicy Przemszy, ale poprawka była wprost kapitalna. Piłka po uderzeniu Rokiego poleciała w okno bramki zaskoczonego Łukasza Bocza i Cidry ponownie wyszły w tym spotkaniu na prowadzenie. Piotr Rocki wchodzi ostatnio na boisko raczej na końcówki spotkań, ale wciąż jest ogromnie ważną postacią zespołu żółto-czarnych.
Ruch wyraźnie zrzucił z siebie ciężar tej niepewności o to, czy uda się zdobyć 3 punkty przy Narutowicza i minutę po golu Rockiego bramkę zdobył Robert Wojsyk, wykorzystując asystę Marcina Trzcionki i niemal rozrywając siatkę w bramce Przemszy Siewierz. Rozstrzelali się wreszcie w tej końcówce piłkarze żółto-czarnych, bo to nie było ostatnie trafienie tego dnia. W 88 minucie piłkę w polu karnym dostał Robert Wojsyk, został zablokowany. Potem jednak futbolówka trafiła z powrotem pod nogi najlepszego snajpera Cidrów. Ten zagrał do Patryka Cepka. Całość zakończył Kamil Banaś, ustalając wynik spotkania na 4-1 dla Ruchu Radzionków. Cidry wygrywają u siebie po raz trzeci z rzędu, no i zdają się być w naprawdę niezłej formie u progu tego pracowitego maja.
W pierwszej połowie byliśmy zespołem takim, jakbym chciał widzieć Ruch Radzionków w kolejnych meczach. Gdzieś właśnie do tego stylu dążymy. Zabrakło nam w pierwszej połowie tylko strzelania bramek. Natomiast druga połowa, zgadzam się z tą wypowiedzią pana redaktora, że nie graliśmy, a strzelaliśmy bramki, ale wynik jest bardzo ważny, 4-1 dla nas. Wielki szacunek dla chłopaków.
W pierwszej połowie mieliśmy pełną kontrolę, myślę, nad spotkaniem, w drugiej trochę rozluźniliśmy się na początku, na szczęście złapaliśmy to. W końcówce spotkania udało się wygrać, bo to dla nas bardzo ważne dzisiaj było.
Która bramka ładniejsza, Piotrka czy twoja?
Nie, no oczywiście, że moja, Piotrek to przypadek czysty, a tutaj planowana akcja, trenowana, także.
Ławka rezerwowy musi być mocna. Dzisiaj taką mieliśmy trzy zmiany, cztery zmiany. Każda z nich coś wniosła. Zasłużony wynik chyba dla nas. Zwycięstwo 4-1.
Chwilę było nerwówki, trzeba to przyznać, ale dzięki Bogu udało się wygrać i tylko o tym myślimy teraz.
Na spokojnie muszę przeanalizować kolejne tą połówkę, którą rozegraliśmy. Była na pewno, już jestem świadomy, że była słabsza. Natomiast tak do końca no, nie wiem, co się stało. Myślę, że byliśmy już zapewni wyniku i może stąd ta słabsza gra.
Spokojna głowa, już nie myślimy, nie bujamy głowami w chmurach, tylko ciężko pracujemy i od następnych zwycięstwa gramy.
Kulinarna pasja z zamiłowaniem do muzyki. Apasjonata. Nasza restauracja to coś więcej niż wykwintne dania.